Hejka, z tej strony Glaf, to są Niecne R P G i dzisiaj robimy systemowe pogaduchy. Systemowe pogaduchy o systemie Paleomytic. I można by powiedzieć, że te systemowe pogaduchy są takie jak wszystkie inne. Ale nie są. Bo tak naprawdę przekonacie się przez najbliższych e, kilka tygodni, że korzystając z faktu, że ta nasza ekipa niecna się rozrasta, też systemowe pogaduchy będą może regularniej przyjmowały troszeczkę inne kształty. Ponieważ tak naprawdę w nagraniach systemowych pogaduchów do tego odcinka udział wzięły aż cztery osoby. Natomiast dzisiaj ze mną na nagraniu jest oczywiście jedna osoba, czyli mistrz gry, który podjął się poznania, poprowadzenia, nauczenia siebie i nas tego systemu, czyli Pan W. Cześć Piotrze.
Cześć. Miło Was widzieć i dzisiaj będę właśnie opowiadał o tym fajnym systemie.
Dokładnie tak. I to Piotr jest pomysłodawcą tak naprawdę właśnie tych radosnych roszad w tych naszych systemowych pogaduchach, czyli sprawienia, że ta seria troszeczkę dla tych trzech odcinków będzie inna. Jeśli macie w ogóle swoją drogą chęć, to po tych trzech odcinkach chętnie byśmy posłuchali tego, co myślicie o takiej formie, ponieważ ten odcinek jest robiony razem ze mną, natomiast kolejny odcinek, z tego co pamiętam, bo mogę coś pomieszać, jest już robiony z Belobogiem, prawda?
Zgadza się? Nie pomieszałeś?
A trzeci, ostatni robiony jest z Ferencem. Zgadza się?
Nie pomieszałeś. Dokładnie tak.
Nie pomieszałem. Jest, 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 jest nadzieja jednak w tej mojej pamięci, bo to różnie bywa. Ja tak troszkę gadam, przedłużam, bo oczywiście tak jestem przygotowany, że nie przygotowałem sobie Excela z pytaniami. Ja wiem, jakie one są, bo już tyle razy je zadawałem, ale zawsze wolę jednak je mieć. Ale już wszystko odpaliłem, wszystko jest. E, Piotrze, pierwsze pytanie, bo ten, ten odcinek jest taki, powiedzmy, techniczny bardziej, drugi jest bardziej subiektywny, jak to lubię podkreślać, trzeci już jest o robieniu karty postaci. Więc technicznie, jaki to jest typ R P G? W sensie heroic, fantasy, e, może sci-fi, chociaż te graficzki podpowiadają, na czego możemy się spodziewać. E, I tutaj znowuż to, to pytanie, które ja lubię zadać bardziej nawet niż ten typ, e, to co według Ciebie ten system wyróżnia?
No, to tak jak podtytuł mówi o Stone and Sorcery, czyli to jest R P G, w którym możemy się wcielić w bohaterów epoki kamienia, epoki kamiennej, więc na pewno nie będzie to sci-fi. Może być w klimacie horroru, na, Jak ja prowadziłem i jak ja czytałem ten system, jak się przygotowywałem do sesji, to widziałem tam zdecydowanie klimaty takie przetrwania, survival, walka o zasoby, walka o ogień, jak ten tytuł klasycznego filmu właśnie o czasach paleolitycznych. Więc to jest tego typu rozgrywka i nie wiem, czy jest inny system, a na pewno ten jest obecnie najbardziej, z takich systemów jest najbardziej znany, gdzie faktycznie można się w człowieka jaskiniowego wcielić lub też człowieka właśnie takiej prymitywnej kultury. To tyle tytułem wstępu. Oczywiście też są tam motywy, to nie jest taki stricte prehistoryczny klimat, gdzie od, odgrywamy sceny z życia jaskiniowców, ale to jest też z tym mythic istotne, bo ta mityczność, duchowość ma tam ogromne znaczenie.
I w ogóle od razu przychodzą klimaty Majów i Azteków, jak, jak patrzę na to. Wiem, że to jakby patrzę na małą miniaturę, więc nie widzę tego podręcznika, nie miałem okazji go przeczytać, ale, ale to od razu taki rzut, który mi się pojawił w głowie. Natomiast przeszedłem...
I tu jeszcze wejdę w słowo, że tak, gracze niektórzy mają te właśnie skojarzenia z takimi klimatami.
No widzisz, czyli nie jestem jedyny, to dobrze, to dobry prognostyk. No ale zacząłem wspominać właśnie o podręczniku. Ja nie miałem okazji go zobaczyć. Ty natomiast wiem, że ten podręcznik czytałeś. Ty jesteś jedną z takich osób, które jak podchodzą do tematu, to podchodzą jakby prawidłowo, to znaczy czytają podręcznik, zaznajamiają się z treścią, która jest dostępna. A więc idealną osobą do zapytania o to, co w tym podręczniku jest. Czy mamy tam więcej mechaniki, czy więcej loru, czy jest to podzielone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jak to wygląda w tym pierwszym podręczniku do Paleomythic?
Dla mnie najwięcej w nim jest tworzenia postaci. To jest dosyć, to znaczy sam, sam system jest, bazuje na roku zerowym, mechanice roku zerowego. Mechanika ta jest dość prosta do przełożenia na różne uniwersa. Jest wykorzystywana w wielu systemach, o niektórych właśnie już Wiglaf opowiadałeś i, i są po prostu znane. Więc sama mechanika jest w dosyć prosty sposób wyjaśniona. Głównie stworzenie postaci, jest bardzo dużo elementów takich, można losowo wylosować postać, wylosować cechy, można też, też je określić. Duże, duże też jest położenie na jakby historię samego kontynentu, to jest kontynent Mu. Z poprzednich, poprzednich filmików, być może pamiętacie, trochę opowiadałem o historii krain i miejsc legendarnych, tam kontynent Mu się też pojawił. To jest taki odpowiednik, pacyficzny odpowiednik Atlantydy, czyli kontynent, który mitycznie kiedyś się znajdował na środku Pacyfiku. Jest opisane, opisane tam te krainy pobieżnie, jest opisana historia. Dużo jest też poświęcone bestiariuszowi, żeby można było sobie uświadomić, jakie, jakie bestie, jakie przeciwności można spotkać, jakich przeciwników. Czyli przede wszystkim nasi bohaterowie, czy tworzenie bohaterów niezależnych, bestie typowo okresu tego zlodowacenia po zlodowaceniu i jest przygoda na koniec, przygoda startowa, gdzie można właśnie poćwiczyć mechaniki, sprawdzić, jak to, jak to w ogóle idzie. To przygoda, którą też mieliśmy okazję w jednej grupie tak na ad hocowo, na szybko pograć.
Okej. Jak myślisz, jaki efekt e, ta gra chce wywołać u graczy? Jak, jak ją odbierasz? Jak ją czytasz?
Na pewno wczucie się w klimat taki właśnie, właśnie kultur pierwotnych, ludów pierwotnych jest dosto-, mega dostosowane. Wydaje mi się, że to najlepiej prowadzić w stylu horror, bardziej survival, czyli przetrwania, walka o zasoby. Również mogą być tam elementy, oczywiście można powiedzieć na naturalne elementy grozy, czyli horroru, ale już samo poradzenie sobie z zimnem, poradzenie sobie z, z chorobami już będzie od graczy wymagało pewnego sposobu gry, myślenia, więc to, to na pewno w takim klimacie. System, sam system jest dosyć prosty, więc też no, czy można heroicznie? Ryzykuje się dużo, ale, ale można też grać heroicznie w razie czego.
Okej. E, no właśnie, a czy są jakieś zachowania, style, które ten system nagradza? Albo karze?
Na pewno korzystanie z własnych talentów i mocne oparcie. To nie do końca musi być gra z, drużynowa. Wiadomo, że w dru-, drużyna plemię, które tworzycie, bo to gra się plemieniem najczęściej, tworzy się własne plemię. Na pewno plemię trzyma się razem i żeby przetrwać albo zrealizować swoje, swoje cele, to plemię musi się trzymać razem, czy wy jako ci wasi bohaterowie muszą współpracować, żeby w ogóle przetrwać. Wymuszone to jest warunkami chociażby pogodowymi czy warunkami środowiskowymi. Natomiast też dużo zależy od wykorzystania swoich, swoich talentów i, no, no i, i jakby kom, kom, pewnej komplementarności. Chociaż akurat ja prowadziłem tak sesję, że każdy wybrał sobie swoją ulubioną postać, jak ją będzie odgrywał, kim będzie w plemieniu, a ja dostosowałem sesję tak, żeby, no, wiadomo, były wyzwania na miarę potrzeb czy na miarę możliwości bohaterów.
Jasne. E, kolejne pytanie jest o mechanikę, o kostki. Tu już tak naprawdę odpowiedziałeś na samym początku, mówiąc, że to jest Year Zero Engine, i więc wiemy, że to są kaszustki.
Mm, Natomiast w takim wypadku ja pozwolę sobie delikatnie zmienić to pytanie i zadam je w taki sposób. Czy to jest czyste Year Zero, e, czyli ten rok zerowy, czy też są jakieś e, zmiany? Bo wiadomo, że w niektórych systemach e, są jakieś roszady. Czy, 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 czy czujesz tutaj, jesteś w stanie powiedzieć, jakie zmiany wprowadzono w Paleomythicu, żeby dostosować ten Year Zero do tego konkretnego uniwersum? Czy jednak jest to czysty, czysty Year Zero, znany i lubiany? Albo nie, w zależności kto kto lubi.
Nie, to jest, nie ma dodatkowych kości, nie ma jakichś dodatkowych modyfikacji. Są talenty, o których już wspomniałem, i one dają po prostu bonusy w konkretnych sytuacjach, dodatkowe kości, ale to jest klasyka. Mamy cechy, mamy narzędzia, narzędzia w razie jak wypadnie jedynka się niszczą lub psują, aby w końcu się zniszczyć. Mamy też właśnie dodatkowe talenty, które powodują, że przy testowaniu specjalnych umiejętności czy w specjalnych sytuacjach no, chodzi po prostu nam lepiej, bo mamy większą pulę kości. To chyba jest klasyka.
Okej, czyli faktycznie to klasyka. Czyli tak naprawdę kolejne pytanie o ziarnistość mechaniki, e, współczynnikowość tak naprawdę jest bezzasadne, bo mamy tutaj do czynienia z klasycznym Year Zero, którym jakby, no właśnie. Ale nie, w sumie, bo nie każdy może widział e, jakikolwiek odcinek o Year Zero. Także właśnie, opowiedz o tej ziarnistości. Jak tutaj jest pod kątem tego rzucania? Ile jest tych cech, ile jest umiejętności? E, bo talenty dodają bonusy, to już wspomniałeś. Jak to opowiedzieć? Jakby, załóżmy, że ktoś wpada na naszą serię po raz pierwszy dzisiaj. Jak to jest z tą Year Zero, z tą mechaniką w Year Zero?
Znaczy, nie ma tego dużo, bo tak naprawdę wybieramy trzy cztery cechy i odpowiednio, odpowiednio adekwatnie trzy, cztery, pięć cech i odpowiednio adekwatnie pięć, cztery, cztery, trzy, tak, żeby...
Nie. Cztery, cztery cechy i do każdej trzy umiejętności. Nie?
A to, to, to w takim razie jest modyfikacja taka, że dobrze z samej czystej mechaniki X zero nie, nie znam. Natomiast w tym wypadku polega to na tym, że mamy dwanaście cech.
Mhm.
One też mają dwanaście swoich przeciwieństw, czyli takich, no, jakby to powiedzieć, wad, o, można tak, utrudnień.
Mhm.
I możemy w podstawowym losowaniu po prostu wybieramy w ten sposób, że mamy, mamy trzy, cztery, pięć. Możemy wybrać trzy, cztery lub pięć cech, w zależności jak wybierzemy, a wtedy odpowiednio będziemy mieli mniej talentów. Czyli jak mamy pięć cech, jesteśmy na przykład silni, zwinni, tak, jestem mądry, jestem ładny, słodki, wiotki, powabny, to wtedy mamy mniej talentów. A talenty dają nam bonusy w określonych sytuacjach.
Okej.
I odwrotnie, jeżeli mamy kilka cech, to mamy więcej talentów, a one dodają znowu nam bonusy, jakieś umiejętności w określonych sytuacjach.
To, to zdecydowanie jednak zmienili. To zmienili, bo na przykład w Alienie czy w Vaesen masz na sztywno, masz tam ileś cech, ileś konkretnych umiejętności i każdy może mieć po jednym talencie na start, chyba po jednym talencie, w zależności od klasy. A widzisz, tutaj jest delikatnie, zrobili tutaj taką wariację, że możesz dostosować ilość cech, ale też dostosować ilość talentów. To, to jest jednak y, fajna, ciekawa zmiana, bo to daje chyba więcej możliwości przy kartach postaci, żeby się nie powtarzało.
Znacznie więcej, znacznie więcej, bo no, każda nawet rzucając kośćmi zawsze się uzyskuje inne postaci, bo też mają inne, inne talenty, inne cechy. Więc nie ma tego dużo. Może tak, to jest dwanaście w sumie, ale i tak wybieramy spośród z puli dwunastu swoje tam od trzech do pięciu charakterystyk plus od jednej do trzech talentów, znaczy od trzech do jeden talentów, tak licząc. I w tym momencie, no właśnie, mając te talenty, też jest narzucanie kością ilość charakterystyki. Wiesz co, Szymon, tutaj mogliśmy zrobić sobie pauzę i wrócimy zaraz po przerwie.
Dobrze. Dobra, wracamy po przerwie. Dla widzów to tak naprawdę ułamek sekundy, klik, klik. Eee, czyli tak, dużo możliwości e, stworzenia karty postaci jest, bo rzucamy na to i po wszystkim, po fakcie na talentach też mówiłeś, że rzucamy. A na co rzucamy, jak już wybierzemy talenty, jak już wybierzemy te cechy? Tam mówiłeś jeszcze o jakimś rzucie, tu jakby jestem ciekaw, co dalej tam jest.
Tam mamy mnóstwo rzutów na swoje statystyki, które możemy zastosować. Możemy też wybrać z tabel, ale tabele losowe są przygotowane, więc po prostu nie mamy pomysłu na postać, przychodzimy, siadamy i nas podręcznik poprowadzi. To, co nam wypadnie, tak weźmiemy sobie. To jest...
To ja muszę dodać pytanie do, do tego dodatkowe, którego normalnie nie ma. To jak to widzisz na evencie? Czy to jest lepiej mieć gotowe karty postaci, czy ten system łatwo jest wdrożyć w event? Bo wiadomo, że na evencie to mamy pięć dziesięć minut na wytłumaczenie. To za-, zaryzykowałbyś robienie kart postaci losowych z graczami na takim evencie, czy jednak wolałbyś mieć, być przygotowanym z gotowymi kartami?
Znaczy ja w ogóle wolałbym mieć gotowe karty postaci, zwłaszcza że ostatnio gram godzinne sesje eventowe.
Okej.
Więc yy, wyobraź sobie, że masz cztery niezgrane ze sobą osoby.
Fair enough.
Yy, być może też troszeczkę tu wchodzi dyscyplina takiego rzucania, że trzeba jednak przerzucić, przejrzeć, yy, spisać sobie statystyki i musisz to zrobić piętnaście minut.
Hmm.
Mi przy zgranych ekipach byłoby ciężko, nie?
To faktycznie mało. Kumam, kumam.
Natomiast jeżeli mamy właśnie tak, tak, taką sytuację, że mamy powiedzmy dwu, trzygodzinną sesję, nawet taką szybko gdzieś z partyzanta, to powiem, dostajesz w nocy telefon, słuchaj, może byś poprowadził sesję, można przygotować, mieć gotowca albo wyjąć kosteczki, pach, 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 po piętnaście minut, czy, czy w sumie w trzydzieści minut postać można stworzyć.
Okej, okej, ma to sens. Dobra, wróćmy do pytań, bo zostały nam dwa.
Mi?
Jak system radzi sobie z tempem walki? No, nie oszukujmy się, walka to jest taki aspekt, który no, na tych sesjach er pe gie owych najczęściej się pojawia. Wiadomo, że nie zawsze, ale najczęściej jednak ta walka jest, czy to jest walka werbalna, czy to jest walka fizyczna, to jednak gdzieś tam ta, ta jakaś potyczka, ta jakieś rzuty w cudzysłowie przeciwstawne się gdzieś tam pojawiają. Jak tutaj z tempem walki jest?
No to jest urok, to są uroki systemu Year Zero, czyli masz ileś tam tych kości, rzucasz, musisz wyrzucić sześć. Wtedy twój przeciwnik czy twoi przeciwnicy tracą jedną właśnie z tych wybranych cech zaznaczonych. To też tak funkcjonuje. Tracą cechę, są osłabieni. Więc jeżeli przeciwnik ma na przykład pięć cech, pięć, czyli pięć punktów życia, tak można to nazwać, no to musisz pięć razy, albo raz wyrzucić pięć szóstek, albo po prostu wyrzucasz szóstki. Jak ci nie wejdzie, to turlasz jeszcze raz w następnej rundzie i to tak się kula.
Brzmi jak bardzo śmiertelny system.
Dla mnie system jest śmiertelny, bo to faktycznie jest tam te trzy, cztery, pięć punktów życia mają na start nasi bohaterowie. No z drugiej strony no, inne istoty mają podobnie. Plusy są takie, że właśnie tymi talentami można sobie dorzucić do puli kostek, nie? Czy narzędziami, czy talentami można sobie tę pulę kostek zwiększyć. Wtedy szansa, żeby od razu zadać kilka obrażeń jest, jest większa, ale to w, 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 w obu sytuacjach.
Okej.
I tak, a dlaczego akurat nawiązując do twoich skojarzeń z Majami i Aztekami, jeżeli pamiętasz Apokalipto, no tam faktycznie takie krótkie cios maczugą i mamy po sprawie, nie?
Okay. Mhm.
Bo był śmiertelny.
No tak.
Więc jak wy, wypadnie, ktoś jest wojownikiem, ma talenty, wrzuca większą pulą kostek, wypadają mu trzy szóstki, kończy z bohaterem, który był na trzech cechach.
No, prawda jest taka, że faktycznie dla mnie ten właśnie oręż, który ten, ta postać na, na, na podręczniku głównym ma w ręce i, i jakby strój tej postaci, to jest właśnie taki najbardziej w klimatach dla mnie aztecko-majowych. Nie jestem historykiem, więc dla mnie to jest jakaś e, wizja. Nie, nie mówię, że tak nosili, żeby zaraz ktoś nie nakrzyczał na mnie, że nie, tak nie było. <laughs> Nie wiem, nie znam się. Musiałbym iść do swojego kuzyna, on się jara i na archeologicznych studiach nawet jest. On by mi musiał powiedzieć. Ostatnie pytanie, bardzo według mnie istotne, które składa się z dwóch, więc jakby ostatnie, ale powiedzmy pierwsze pół pytania będzie takie. Jak wiele czasu wymaga nauka systemu dla mistrza gry i samych graczy? A drugie pół pytania, e, czy jest to mechanika mocno złożona, czy właśnie szybka do wpojenia, którą fajnie jest wykorzystać na evencie, łatwo przekazać, łatwo ludziom opowiedzieć. Jak to oceniasz?
No to już mogę spokojnie powiedzieć, że mechanika jest łatwa. Szybko można to wrzucić, właśnie miałem okazję taką sesję z doskoku przeprowadzić. Wybrałem właśnie Paleomytic, bo to jest szybka mechanika, łatwo ją wyjaśnić. Postać się wczuć, czy jak jest gotowa, czy nawet stworzenie takiej, to też nie zajmuje długo. Co do nauki, to jest na chwilę obecną, ile dobrze wiem, jeden podręcznik. On jest kompletny, bazuje dużo tu właśnie na, na wyobraźni, pomysłowości osoby prowadzącej. I też on jest, większość, większość jakby tego to jest stworzenie tej postaci, to są różne, różne profesje, tak zwane profesje, czyli te różne talenty, więc tam jest taki, takich rzeczy jakby do, do nauczenia się i do pilnowania nie jest aż tak dużo dla, dla mistrza gry, tak, żeby, żeby pilnował tej mechaniki, żeby pilnował różnych wydarzeń, tego nie jest dużo. Więc to moim zdaniem też jest taki fajny system na, na, na właśnie szyb, szybką sesję, chociażby eventową.
Okej, Piotrze, bardzo Ci dziękuję za ten pierwszy odcinek. Tak jak już wspomniałem, Piotr będzie dalej w całej tej serii Paleomytic, bo to on jest tak naprawdę prowadzącym, odpowiadającym, mówiącym, udzielającym informacji. To on poświęcił czas, żeby ten system zgłębić. Ja chciałem wziąć udział w tym pierwszym odcinku. Kolejne osoby wezmą udział w kolejnych odcinkach, także no mówię, nowa forma troszeczkę. Pytanie, czy wam się to będzie podobać, czy będziecie zainteresowani. Jeżeli będziemy zgłębiać my jako niecni te, te podręczniki, to pewnie będziemy próbowali coś takiego wdrażać, żeby było nas więcej na tych nagraniach, żeby było więcej czasu dla wszystkich do, do, do robienia nowych rzeczy, żebyśmy mieli czas. Dajcie znać w komentarzu, co, co o tym myślicie. Najlepiej za trz-, dwa tygodnie, <laughs> kiedy skończycie oglądać ostatni. Jeżeli macie jakieś sugestie, to będziemy bardzo, bardzo wdzięczni, bo jakby to w sumie jest taki, taka woda na młyn, nie? Sugestie od was dla nas, żeby móc coś robić. Chyba zgodzisz się, Piotrze, czy dodałbyś coś tutaj jeszcze?
Ja jestem bardzo ciekaw po prostu waszych opinii i czy też właśnie i trochę innych osób, czy pasuje.
Grajcie w R P G, bo to jest świetna zabawa i trzymajcie się, hej!
Cześć.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi kropka p l, e, ukośnik niecne R P G, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, jakie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.